No, siemanko, Runcaj z tej strony. Ja już po skompresowaniu puszek z dzisiejszego poszukiwania na spacerze. Na wadze mam postawiony karton do puszek stalowych, żeby je przeważyć. Wytarowany, tara to 416 gram. Na wadze też 416 gram. Sobie wytaruję. O, fajnie. Pozwólcie, że telefon umieszczę w profesjonalnym stelażu i puszki stalowe przesypię do kartonu. O, dobra. O. Dobra, puszki teraz przesypię do kartonu. No dobra, już jestem. Ogólnie w kartonie mam puszki stalowe po piwach o łącznej wadze 6 kg 498 gram. Dobra, umiejscowię telefon w stelażu. Postawię następne pudło na wagę i przeważymy puszki aluminiowe. Dobra. O. O, dobrze jest. Nie trzeba psuć. Puszki na razie na bok. Wagę sobie staruję. No i na wadze mam kolejną w sumie skrzynkę o wadze kilo 734. Wagę sobie staruję. Telefonik ląduje w uchwycie. I puszki aluminiowe przysypię. O, dobra. Jakoś inaczej może chwycę. O.
Oczywiście parę puszek uciekło. No, tu mam puszki aluminiowe, a jest ich 2 kg 536 gram. Sądzę, że jak na gratisowe fanty na pewno się opłacało. Pozdro!